Dzień dobry w poniedziałek. Yy, mówię w liczbie mnogiej, bo witam się z Wami ja, operatorka kamery, a także roślinki moje. No zobaczcie, jak ona tutaj pięknie rośnie codziennie. Czekajcie, coś złapiemy ostrość. Trochę za blisko chyba stanęłam. Pojawia się jakiś nowy liść. Um, tutaj też coś jest tam, wychodzi. Pieniążek w końcu chyba zdecydował się rozmnażać. Tak, przynieście mi pieniążki, kochane. Um, I tutaj mój Fidel, który, tak jak powiedziałam Wam wcześniej, nie rozwija się jakoś super specjalnie szybko, bo widziałam, czasami dziewczyny pokazują, że te liście naprawdę w ciągu jednego dnia się rozrastają. U mnie tak jakoś jest na wstrzymaniu, ale no najważniejsze, że rośnie. Z tej strony muszę pokazać Wam coś przesłodkiego, coś, co zrobił mi James z Lego, to jest strach na wróble. Także nic nie powinno atakować moich roślin, bo tutaj mają z Lego stracha na wróble. Wczoraj zapytałam Was na Insta, jakich filmy chcielibyście zobaczyć i to jest część propozycji od Was. Te, które są podświetlone, to już te, na które odpowiedziałam Wam, że z różnych powodów <laughs> albo przygotuję, albo nie przygotuję filmu. I generalnie no jest ich tutaj troszeczkę. <laughs> um, co zrobiłam jeszcze, to sobie zapisałam. Um, propozycje na filmy, które powiedzieliście mi, tak? I zobaczcie, ile tego wszystkiego jest. To tylko część. Jeszcze nie zapisałam te, które ja planuję przygotować, to co Wy chcecie zobaczyć. Także nie pozostaje mi nic innego, jak tylko wziąć się w kupę do roboty i, i coś robić, tak? Tylko właśnie, żeby znaleźć ten czas. Ale postaram się. W tym momencie właśnie możecie stwierdzić, że tak, nie należę do dziewczyn, które od razu po przebudzeniu wyglądają jak <laughs> aniołki Charlie'ego, wręcz przeciwnie. Ja jeszcze postanowiłam, że wykorzystam okazję, póki chłopcy śpią, że poćwiczę trochę. Znalazłam jakiś czas temu super dziewczynę, Boho Beautiful, która uprawia jogę, a także, ale jej joga, oczywiście są też takie delikatniejsze sesje, ale są też takie bardziej intensywne, które pomagają zrzucić co nieco, tak jak u mnie właśnie potrzeba. I właśnie mam zamiar zrobić sobie, tutaj już wyłożyłam matę i mam zamiar troszeczkę poćwiczyć. Od kilku dni mi się to udaje, jestem z siebie dumna. Dzisiaj miałam już kryzys, znaczy kryzys, po prostu myślałam sobie, hmm, może poleżę dłużej, ale nie, muszę się wziąć w garść, bo zaniedbałam się okrutnie <laughs> i trzeba coś z tym zrobić. Ciekawe, na jak długo wystarczy mi motywacji. Wish me luck.
Dzień dobry! <laughs> Dzień dobry, Guguśka. Wstaliście? Jak grzecznie czekaliście, dziękuję. Mua, mua. O.
We woke up at the same time.
Słucham?
We woke up at the same time.
Oboiście się razem?
Mm.
Yeah.
Tak?
Yeah, no. I'm exercises.
Mamusia robi exercises, tak? Dobrze mi wyszło?
I did, I did, I did.
One was very, very bad.
Look, Mommy.
Which one?
It was that
James wam pokaże, który był taki zły. No ja wiem.
you have to put your, it has to be like that and you have to have long arms.
Mhm.
Mommy, look.
Ty mi pokażesz? Pokaż, jak ty robisz, no.
See, look. He, he do the like.
No, she's a bit better than mommy.
No, go on and he do the.
Bikini.
He's a pirate ship.
Tak, to był pir, pirat, pirate ship. Tego nie robiłam, wiecie? Zrobiłam kilka, nie wszystkie.
A pirate ship.
Aj, może jutro spróbuję. Żebym się troszeczkę spociła, wykąpałam się, umyłam głowę i zaraz zrobię pranie, bo dzisiaj mam piękną pogodę i pomyślałam, że upiorę mm, przyszła kolej, żeby wyprać chłopców pościel, także robię to właśnie teraz i chcę wam przy okazji pokazać coś, co pokazałam wam na Instagramie ostatnio. I są to <clears throat> tabletki, które kupiłam z waszego polecenia. Small. Są dwie wersje, bio i non-bio, i ja zawsze wybieram tę non-bio z tego względu, że ona nie ma w składzie enzymów, które bardzo dobrze radzą sobie z usuwaniem plam, ale niestety mogą podrażnić skórę. Wiecie, że ja mam skórę dość wrażliwą i dlatego zawsze korzystam z płynów tych takich właśnie ekologicznych, zdrowszych. I ym, to jest ciekawe opakowanie. To jest próbka, która, za którą zapłaciłam funta i w środku tutaj macie dziewięć tabletek. Jak widzicie, już zrobiłam dwa prania. E, muszę powiedzieć, że naprawdę są do, mają dość intensywny zapach. Nie wiem, czy do końca w moim stylu, przyznam wam szczerze. I <laughs>
Hello. Hello.
Hello. I um, co też jest fajnego w tym opakowaniu, że ono jest
Yeah, that's our next section. That's our next section.
tak, nie pokazujesz dobrze, to tego nie widać, że jeżeli się go dobrze zamknie, tak jak tutaj, to trudno jest dzieciom się do tego dostać. Oczywiście ja zawsze trzymam wszystko wysoko, żeby chłopcy się tam nie grzebali, czy nie bawili, ale oni nigdy nie mieli jakoś ochoty w pranie. Znaczy, Alek lubi robić pranie, ale nie miał ochoty być, bawić się tymi płynami zbędnie. I mm, haczyk jest taki, bo to przychodzi do nas zapakowane w takiej jeszcze mm, kartonowym pudełeczku. I wrzuca to listonosz do waszej skrzynki. I to ma rozmiar dużego listu. W Anglii on może mieć maksymalnie wysokość dwóch i pół centymetrów. I mm, ja zapłaciłam za to funta, ale też podpisując tak jak gdyby się, napisałam im, jak często robię pranie i oni, tak,
Hey, Mommy. Mommy, you have a room uh, next section.
you've got nerve section. Mhm.
Now, China and China, China hardest spot.
Hiding spot. Mhm.
So this is like food, and you put it with, yeah, like toast, and put it with hummus, and it's delicious.
Um,
Mhm.
and
Hummus i toast to twój ulubiony.
Uh-huh.
the shooting pot and the shooting.
Tak? Tędy się strzela?
Yeah, no, there's my queen in there.
Kto tam siedzi? Pilot?
Yep. It's boy.
Powiedz pilot.
Yeah.
Pięknie.
He need.
Kierowca bombowca.
Hey Alex, should we show the camera something that we have?
Nie, nie muszę. E, chciałam już tylko powiedzieć. <laughs>
Hey, we want to show something. Oh, also.
Nie, ja, ja na razie robię pranie, James.
Okay.
Um, I w każdym razie, podpisując, yy, tak jak gdyby zobowiązujecie się do tego, do subskrypcji, czyli będziecie raz na miesiąc, w zależności od tego, jak często robicie pranie, dostawać właśnie to w przesyłkę.
We need some more minutes.
Oczywiście będzie was, będzie z konta będą zabierane pieniądze. Podobno można w każdej chwili zrezygnować. Nie wiem, zobaczymy. Na razie jestem w miarę zadowolona, tylko wiecie, ponieważ cały czas mam katar sienny, e, nie sprawdziłam dokładnie i w którymś z ubrań, które ubrałam, była chusteczka, która po prostu wszędzie się rozniosła i dlatego mm, <laughs> jakoś moje pierwsze doświadczenia z tym, z tym płynem nie były zbyt pozytywne, ale zobaczymy. I to jest jeszcze fajne, że to opakowanie nadaje się do kompletnego recyklingu, bo też wiem, część jeszcze mnie też pytała osób o mój płyn, który pokazywałam Wam w filmie o Less Waste, to wyobraźcie sobie, że tutaj jeszcze go mam na dnie, a używam, używałam tylko jego od tamtego czasu, także to już minęło kilka miesięcy. I co zauważyłam też fajnego, słuchajcie, że w środku jest taka torebka, nie wiem, czy to będziecie w stanie zobaczyć, chyba nie za bardzo. W środku jest taka torebka, e, która powoduje właśnie, że ten karton jest, e, nie przemaka.
Hey, Mommy, look. Hey.
I ta torebka przypomina taką, która jest na przykład w sokach do takich dużych, wiecie, kartonach.
Look, I just make it white and the plane's going on to see you. Look.
Co tutaj zamontowałeś?
I keep, I'm in the motorbike can go up. Make it look. Look.
Kto jest taka cheeky monkey, co? O Jezu.
Want even more of these, then come.
Na razie może ludzie nie chcą tego zobaczyć.
And I take it enough.
Może ludzie chcą zobaczyć, jak mama robi pranie na przykład.
No, that's like rubbish. It's absolutely nonsense. And now's my favourite food. My favourite drink is milk.
Pa! He's watching me. Powinieneś tym Nerf gun nacisnąć.
Even more, even more, there's actually more. Do you want to come and see all of them now?
Może, na, może nagramy film na ten drugi kanał o twoich wszystkich Nerf guns, co?
Alice, we're trying to find all of them.
Patrzcie, jakiego mam wzrokowca w domu. <laughs> Tak te miny. Włączyłam polskie Radio Z te chłopakom, żeby się przyzwyczaić do języka. Aluśka! <laughs>
I want to play the game.
O, już będziemy grać. Patrz, patrzcie, patrzcie. Woohoo! <laughs> I zaraz cała wieża pójdzie. Take money!
I need to be careful.
Trzeba być ostrożnym, a dlaczego?
Not because there's a going to dog.
Mhm.
And there's a hotel there.
Mhm.
On the hospital.
Tam jest szpital?
Yes.
No w sumie tam jest szpital, masz rację.
Look, you need the bridge.
Mhm.
And, and
Ja nie zdążyłam wam powiedzieć, że dostaliśmy zaproszenie do nowo otwartej restauracji Hard Rock Cafe właśnie na Picadilly Circus. Tu jest sklep z pamiątkami.
there she Daddy.
Tak, tam później przyjdziemy. A teraz idziemy do restauracji, bo już jesteśmy spóźnieni. Znaczy nie jesteśmy spóźnieni, przyszliśmy na czas. O!
Delicious.
Uuu.
Wow.
O, wow.
What is it?
Restauracja. Co ty dostałeś?
Hey, look, you can even get a little teddy bear.
O!
And you can even get that.
No, no.
I will have this guy and this guy.
Co byś chciał zjeść?
This and this for the plate. And I for
And, and now I have this guy. And now I have
What are you drawing?
Oh, they have milk. Fruit shoot.
apple.
But they even have fruit shoot.
Apple juice, apple juice, Daddy.
I have fruit shoot, Dad.
I'm okay, I've decided what I'm going to eat now. I forgot. No, I'm going to have um, smashed avocado flatbread. And because apparently it's already after twelve, so I'm going to treat myself to pink Piccadilly pins. I'll show you around. Let's present this bad boy. And uh, for the main, I will have cedar plank salmon.
See the pasta.
Yeah,
So Aggie, do you think they would look good on me?
definitely.
I think you have to be a rock star to get away with wearing something like that. What have you got here, Mama?
Nothing. It's after twelve. It's actually one o'clock.
And you're Polish, so it's all good.
Yes. What does it mean about me? Come on, you silly boy. Enjoy! Cha-ching!
Chin chin.
What have you got on there? That was magic, James. Where did you learn to do that?
I don't know.
Alek, co to jest? Gitara? A tutaj nasze.
Yeah, we'll give them to your brother, because your brother loves them.
To Alek zaczyna jedzenie od jedzenia owoców, a James od ketchupu. Ajajaj.
You can't get one of these.
Daddy, what are you having?
Golden burger for a golden boy. James, who's this guy? Do you know this one? See, one of your favourites, huh? So the Ed's a good guy. I find that questionable. They look like they fit you, mate. Lady Gaga's legs are almost as uh, hairy as yours, James.
Lady Gaga's boots, you know, she designed those boots herself.
Trying the booth on for size.
That's your no.
I try it, yeah, give it a go. I change it. I just record it and it's not, it's not picking up.
I want what?
I think it goes on a... Oh, it's for service. You don't want to press that, it doesn't change the lights. Come on, jump, jump, jump. That's so the waiter comes over.
Uh, it's a bit of mummy. Bit of girl power. And you know ginger spices, James? Careless. Is it, James? Yeah, we like Shakira. Not too close, James. I can't focus on you.
Yeah, we have side salad. We have side beet salad and side and regular side salad.
What's wrong with the money?
Uh, well, it's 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 lettuce, tomato, uh, carrot.
You're too close. You're such a weird child.
A vampire.
Okay.
See?
Under a bit of Jimmy. I mean, that's pretty rock and roll right there. This one here for you directioners, or what they call them.
The powerful King composing hallelujah, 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 hallelujah. Thank you. Maybe I've been here before. I've seen this room and I walked this floor. I used to live alone before I knew ya. I've seen your flag in the marble arch, but love is not a victory march. It's a cold and it's April.
W tym sklepie pachnie czekoladą. Pewnie pracowanie w tym miejscu to istny raj. O, wszystko w klimatach brytyjskich. O, jestem zmęczony, leciutko i... Chcesz spaćku? Hmm.
Do you know this used to be a nightclub?
Where, here?
Yes, it used to be a nightclub. It was really sketchy. What's this place, James? Where are we going? It's your favourite thing in the world.
I think someone's excited.
Oh, wow.
Someone's excited. Oh, I think it's actually...
Gdzie jesteśmy teraz?
We're actually here, this one.
Ale super.
We weren't here.
James, James, do you want to get the train?
Look at the train.
No.
I think he's... He looks scared.
It's actually walking up. It's half past three, know that?
Yeah? There's no scaffolding on it. It needs scaffolding.
No.
Lego scaffolding.
Godzinę później w sklepie Lego. Oni dalej budują. Daddy? A.
Gavin, age thirty-seven and uh, a little bit.
Gavin. <laughs> ten to twelve or five of the six, yes? Five of the six. Co zbudowałeś, synu?
I'm making something, I'm still trying to make it. I have to make the support at the bottom so it will hold up.
Okej. Mhm. Znalazłam coś, co mój Gav... <laughs> Gabi na tym była i podobno jest czad.
I had to turn them down. They wanted me. They couldn't afford me, unfortunately.
<laughs> Magic Mike, Daddy, can you take me once, please?
Um, yeah, one.
Przyszliśmy sobie na Trafalgar Square, Alek zasnął. Kolumna Nelsona, <laughs> dawno nas tutaj też nie było. W, tam w tle parlament, widać tam, gdzie byłam w poniedziałek.
You were too slow.
A tutaj zobaczcie, artyści jak zwykle przedstawiają swoje prace, swoje dzieła.
Mom, don't deal!
Too late. He was trying to tell you.
Uh-oh. It's for luck.
I'm fixing it for James.
Czy wiesz, jaki to jest budynek tam widać? O tam? Co to jest?
I really want to go in there.
Elizabeth Tower i Big Ben. Tylko jest w remoncie. Widzisz?
I need to
Isn't it?
Kurczę, nie zdążyłam. A chciałam zrobić zdjęcie, jak mój mąż się wspinał na kolumnę Nelsona.
Wiecie, jak fajnie być znowu turystą w Londynie. <laughs> Z tym, że już wie, wiadomo, gdzie się idzie, co można zobaczyć. Na co trzeba potencjalnie uważać, chociaż taka mądra nie jestem, ale wiecie, trzeba być zawsze ostrożnym moim zdaniem. O Boże. <laughs> O tym mówię. Technology. Nie smakuje ci śliwka? Wróciliśmy do domu już. Alek się przespał, już arbuza je. Nie chcesz śliwki? Wpadliśmy do polskiego sklepu. Pyszne, spróbuj.
Okay.
Nie? Ja bym chciała z tego miejsca podziękować Wam za to, że dzisiaj postanowiliście spędzić dzień z nami. Mam nadzieję, że Wam się podobało. My się super bawiliśmy. Już dawno zapomniałam, jak fajnie może być właśnie w Londynie. Chociaż przyznam Wam, że kiedy wracaliśmy do domu <laughs> i kiedy było troszeczkę mniej ludzi, już tak spokojnie, to też nie narzekam i bardzo dobrze jest wrócić do spokojnego, chłodnego domu, usiąść na kanapie i trochę się porelaksować, zanim zabiorę się za przygotowanie kolacji na wieczór. A dziękujemy też Hard Rock Cafe za to, że nas zaprosili. Chłopcy naprawdę się dobrze bawili, to zresztą było widać. <laughs> Alek się obudził, też uśmiechnięty, wyspany, chociaż jest dość późno, bo już jest prawie siódma. Także to oznacza, że będzie długi wieczór. Ale nie chcę przedłużać, bo ten film tak długo dzisiaj trwa. Trzymajcie się cieplutko. Pozdrawiamy. Pa, pa! Mua!